Witajcie kochani. Dzisiaj następna zmiana. Z Piasków, z Krynicy Morskiej przyjechaliśmy do Ostródy. Stoimy na takim kempingu, który jest przy dworcu kolejowym. Nie wiem, czy nie będziemy tego żałować. Troszeczkę tego nie przewidziałem. Tam się coś dzieje na tej hali, a dworzec jest dosłownie obok. <laughs> Na dodatek, jak zapowiadają pociągi, to jest śmiesznie trochę w przyczepie. Nie jest głośno, pociąg większy hałas robi niż ten. Znaczy pociągi też jadą w miarę cicho. Tylko jak zaczną trąbić, titać, to jest masakra. Tu stoimy przyczepą, jakieś goście przyjechali dodatkowo, my jesteśmy tą drugą przyczepą tam. A tutaj mamy ten cały zalew Ostródy. Ja nie wiem, jak się to nazywa. Znowu muszę się douczyć. Idziemy właśnie tam zobaczyć. No i jak zwykle, jak się przemieszczamy, nie? To pogoda się popsuła. Ale też dlatego uciekliśmy stamtąd, bo właśnie tak miało być. Taka była zapowiedź pogody. A nie ma sensu siedzieć nad morzem, jak nawet nie można korzystać z plażowania. A pić na okrągło, no, można, ale już nie w tym wieku. Kemping i to, co tu widzicie teraz, to wszystko należy do tej przystani. Cała infrastruktura. Tam jest jeszcze jakiś obóz. Arcydupki czy coś, nie wiem. Jest trochę głośno, w sensie śpiewają, fajnie, młodzież tam się bawi. Super, nie ma tego dudnienia, umc, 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 jak to na tych wszystkich prawie kempingach, na których byliśmy do tej pory. Już wolę taką młodzież śpiewającą niż tę muzykę cały czas z tych boomboxów. No i tak to tutaj wygląda. Stąd startują statki, które pokonują potem ten kanał elbląski. Może byśmy się wybrali, nie wiem, zobaczymy, jakie są ceny, jak to wygląda. A na razie tutaj zabukowaliśmy sobie tylko jedną noc. Jak nam się spodoba, to zostaniemy dłużej. Idziemy właśnie teraz na rekonesans. A z ciekawostek powiem, że cały ten sprzęt, który tu stoi przy pomoście, jest do naszej dyspozycji za darmo. Jako gościom kempingu możemy z tego korzystać bezpłatnie. Jesteśmy na rynku w Ostródzie.
Właśnie coś tu przywija do nas. Wycieczkowiec.